Jakieś śmieszne ptaszki przyleciały, akurat mi zakłócają. Tam są. Świetnie śpiewają. Wow, nie widziałem was tu wcześniej. W każdym razie dziś będzie intensywny dzień, no to wygląda. Musimy objechać cały Lombok od zachodu i od północy do połowy. I na północnym Lomboku zaczniemy skręcać na południe, czyli będziemy wjeżdżali na północne stoki Gunung Rinjani, tam gdzie startuje trekking. I zobaczymy, mam nadzieję, wodospady dzisiaj. Jest pora sucha, więc nie sądzę, żeby zrzucały dużo wody. W każdym razie na pewno tam jest fajnie, bo oglądałem zdjęcia wczoraj, jest dżungla piękna. Także no, nie usiedzą, no musimy intensywnie jeszcze trochę pojeździć. Mamy skuterki, więc powinno być w miarę sprawnie. Dopiero na koniec będzie pod górkę. Wjedziemy na jakieś ledwo 600 metrów, no ale znając te wiejskie drogi, to może nam chwilę zająć. Także zaraz ruszamy. No i co? To będzie na pewno kolejny wspaniały dzień na Lomboku. <laughs> To co, w drogę?
Idziemy zobaczyć trochę fajnych wodospadów.
No, ja już nagrałem też ten wstępik. To ruszaj.
To ruszamy.
Och, trochę jestem spocony. Minęły 2 godziny. No nie wszystko poszło zgodnie z planem. Ela postanowiła zsiąść z motoru w trakcie jazdy i to nigdy to nie jest dobry pomysł. Czyli się wywaliła po prostu, no.
No ale co tam? Idziemy teraz do wodospadu. Mati wymaga lekkiego tragarzowania. Ale zapłacił za usługę, więc ma. Jakoś damy radę. Jesteśmy na zboczach Gunung Rinjani. Dżungla jest wspaniała tutaj. Jest chłodno. Już jesteśmy wyżej. No i co? Idziemy. Jakoś dokuśtykamy tam. Na początek ten mniejszy wodospad Tiu Kelep. Drugi jest jakieś 25 minut drogi wyżej, tylko tam trzeba brodzić w potoku, więc jeszcze przemyślimy sprawę. Jesteśmy przy wodospadzie. O, jakie to robi wrażenie, co Maja? Ogromny jest po prostu gigant. Myślę, że jest tej samej wielkości co Sekumpul na Bali. Muszę to sprawdzić, ale jest po prostu niesamowity. Tutaj wieje takie zimne powietrze z kropelkami wody. Coś niesamowitego. Idziemy dalej za chwilę potokiem w górę. Wyprawa.
Jesteśmy! <laughs> Wodospad Sendang jest po prostu świetnie. Prawdziwa dżungla. Uderza w nas fala wody. To jest czad po prostu. Pozwolicie, że przetrę na chwilę, żebyście widzieli dokładnie. <laughs> Nie wiem, na ile to pomaga. Chyba tylko na sekundę. Dobra, robimy foty i idziemy po resztę ekipy. Ciężkie powroty. Strasznie duży ruch teraz.
Tak. Ale są ładne widoki za to.
Ale widoki są ładne. Tam gdzieś w chmurach daleko Gunung Rinjani. Czekamy. Nipah Hill. Dzisiaj było tak strasznie dużo emocji, co Maja. No, wiele z tego nie nakręciliśmy. Nie nakręciliśmy pól ryżowych. Nie nakręciliśmy pomocy lokalesów, jak Ela położyła motorek. I Mati biedny ma obtłuczoną stópkę. O, jadą. Niech jadą. Tam pojechali. O, to oni. Dobra, wszystko jest dobrze. Już się martwiłem trochę o nich, bo już jest ciemnawo. My też jedziemy, co Majusia? Jedziemy. Uhuhu.